Siemanko, witam Was w nowym odcinku na tym kanale, a dzisiaj o tym, jak wygląda Dom Wielkiego Brata od środka. I jesteśmy w sypialni. Myślałem, że ktoś miewa. Kilka osób pytało mnie, czy oglądałem poprzednią edycję i z ręką na sercu, chyba tutaj jest, przyznaję się, że nie oglądałem, nie widziałem ani jednego odcinka, śledziłem tylko takie doniesienia medialne, jeżeli było głośno o jakiejś sprawie, yy, no to gdzieś tam oczywiście czytałem te artykuły, rozmawiałem ze znajomymi na ten temat, ale nie śledziłem. Nie wiem dlaczego. Z jednej strony może i dlatego, że nie mam telewizji, a z drugiej strony dlatego, że byłem zajęty. <laughs> Otóż jak to się stało, że znalazłem się w domu Wielkiego Brata, bądź Wielkiej Siostry, jak wolicie. Tutaj brawa dla stacji T V N, która zorganizowała domówkę dla dziennikarzy, więc yy, wszyscy zainteresowani dziennikarze mogli odwiedzić dom i po prostu trochę się zabawić i zabawić się nie w gronie dziennikarzy, tylko byli także zaproszeni uczestnicy poprzedniej edycji. Yy, także najpierw wyglądało to tak, że gdy przyjechaliśmy, zostaliśmy wszyscy przez nich przywitani, szliśmy czerwonym dywanem yy, i następnie zabieraliśmy się za wywiady. Redakcji było dość sporo, bo chyba z dziesięć, może nawet piętnaście. Pierwszy wywiad zrobiliśmy z Madzią yy, i poszliśmy sobie na ogródek siąść fajnie tam na kanapach. W tle mieliśmy to oczko, chyba to oczko, mam nadzieję, że to nie żadna rzeczka albo jeziorko, nie. To było chyba oczko, więc pogadaliśmy wtedy sobie z Madzią, to był nasz pierwszy wywiad. Później rozmawialiśmy i z nową prowadzącą, z Gabi Drzewiecką. To była moja pierwsza rozmowa w ogóle z Gabi, ale świetna dziewczyna, zresztą widać mega taka normalna. I będzie teraz ona nową prowadzącą, no bo niestety nie będzie Agnieszki Woźniak-Starak, będzie Gabi, ale wydaje mi się, że świetnie sprawdzi się w tej roli, bo no Gabi da radę, na pewno. No i rozmawialiśmy także z Olechem, z Łukaszem, z Angeliką i Igorem. Ci, co oglądali, znają te osoby, ci, co nie, to może niekoniecznie. I to, co też chciałem powiedzieć, wiele osób myślało, że ci uczestnicy, którzy są tam, kreują się na jakieś inne postaci, inne osoby. I podpytałem też ich o to oczywiście, bo byłem ciekaw, czy oni mieli jakiś scenariusz, na, na siebie pomysł. I każdy przyznał mi to samo, że nawet jeżeli ktoś z nich chciał grać kogoś innego, czy nie wiem, ukryć jakieś cechy, pokazać coś innego, to to wszystko działało tylko przez pierwsze dni. To, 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 to działało przez pierwsze dni, ponieważ no na, na dwadzieścia cztery na dobę no nie da się udawać. I to też jest takie przeświadczenie, że okej, jeżeli jesteśmy tam w dzień, są te kamery, no, no to wiemy, że jesteśmy nagrywani, ale nieraz już też tak mieli, że jak się kładli, to myśleli, a już pewnie nas może nie słyszą, czy tak nie do końca widzą, możemy sobie na coś więcej pozwolić. Ale nie, to wszystko było tam widoczne, także naprawdę yy, Takich, jakich poznaliśmy, tacy oni są. Największe wrażenie zrobiła na mnie sypialnia.
I jesteśmy w sypialni uczestników domu Wielkiego Brata. Tutaj wszyscy śpią, leżakują, rozmawiają na ważne tematy. Teraz wchodzimy na taras, balkon. Piękna trawka, prawie żywa. I to, co mi się tu najbardziej spodobało, to winda, w której chętnie bym się wykąpał. Niestety y, jest dość chłodno, a poza tym nie ma w tej wannie wody. Ale taka woda marmurowa, woda marmurowa, ale taka wanna marmurowa byłaby czymś naprawdę świetnym w mieszkaniu. No, może kiedyś.
Nie, to co mnie zastanowiło, to to, że przychodzi tam, przychodzi tam tyle osób, którzy się nie znają i jednego wieczora wszyscy znajdują się w jedynym pomieszczeniu, no i idą spać. No to mega dziwne. To, to nie wiem jak, jak to, jak to, jak to.
Super, w ogóle mają tak mega wygodne łóżka. Na tych, na tych łóżkach zrobiliśmy kilka wywiadów i muszę wam powiedzieć, że są mega wygodne, także yy, jeżeli ktoś z was miałby przyjść do domu Wielkiego Brata, to choćby dla tych łóżek naprawdę warto.
I dom jest naprawdę wspaniały. Z tego, co się dowiedziałem, jest wart milion sześćset tysięcy. To, co mnie zastanawia, to to, czy byliśmy nagrywani w pokoju zwierzeń, ponieważ w pokoju zwierzeń siedzieliśmy tak z Madzią i z Łukaszem, no tak myślę z czterdzieści minut i w sumie gadaliśmy o tym programie, o tym, co robią. Oni się pytali, co ja robię i załapaliśmy taki fajny kontakt, ale w sumie, no tak gadaliśmy tam szczerze. A czy wielka siostra nie słyszała, o czym my mówimy? To mnie ciekawi, ale w sumie no nie powiedzieliśmy nic takiego, żeby nie można było tego gdzieś tam udostępnić. Chyba. Teraz już sam nie wiem, dużo się działo, ale naprawdę impreza niezła. No bo powiem Wam tak, że jeżeli jest jakiś event, no i wszyscy dziennikarze idą, no, no to idą tam jak do pracy. No, są osoby, z którymi musimy przeprowadzić wywiady. Przeprowadzamy, no i każdy wraca do, do redakcji, event się kończy i tyle. Nawet nie ma czasu, żeby dłużej ze sobą pogadać, jest po prostu cześć, cześć i tyle. I mało jest naprawdę takich okazji, żeby wszyscy spotkaliśmy się, wszyscy mogliśmy się napić, pogadać i, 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 i razem potańczyć. I w sumie z jednej strony pomyślałem sobie, kurczę, fajnie by było w ogóle iść do tego Big Brothera i spróbować takiej przygody yy, i odcięcia od tego świata social mediów i tak dalej. Yy, wcześniej gdzieś mi to przyszło przez myśl, ale tak naprawdę zrozumiałem to właśnie będąc już tam w środku i rozmawiając z uczestnikami. Oni naprawdę wszyscy byli Tak zafascynowani udziałem w tym programie. Do nich to była taka przygoda, że chyba każdy z nich by chciał tam wrócić i jeszcze w tym domu trochę pobyć. Wiem, że Madzi było się naprawdę ciężko odnaleźć po wyjściu z domu Wielkiego Brata i ona za każdym razem wraca tam bardzo chętnie, z uśmiechem i gdyby mogła, to by została tam jak najdłużej. I w ogóle chciałbym każdemu z osobna i Wam wszystkim razem podziękować za subskrypcję. Jest Was już setka. Setka jest, jak było to nagrywane, może jak już tutaj jest to teraz udostępnione, to jest jeszcze więcej, ale bardzo dziękuję. Dzięki za wszystkie pytania. Wszystkie pytania sobie zbiorę i nagram taki odcinek jeden wspólny, gdzie odpowiadam na, na nie wszystkie. No, ale dzięki za to i za wszystkie te łapki w górę. O, tak. Super. Dzięki, że jesteście. I w takim razie trzymajcie się. No i co? Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał i że spodoba Wam się następny, także zaglądajcie. Teraz każdy odcinek będzie się pojawiał w czwartek, w czwartki, w czwartek, w czwartki wieczorem. Także do zobaczenia. Hej! To, co mi się najbardziej tam podobało, to to, że rzeczywiście, wiecie co, nie ma dostępu do tych social mediów i że nie ma się tego telefonu, tylko to wszystko jest nastawione na kontakty międzyludzkie i poznajesz tych ludzi, poznajesz całą gromadę ludzi, no zaprzyjaźniasz się z nimi, wykonujecie jakieś zadania, jedne lepsze, drugie gorsze, głupsze, no ale jest śmiesznie, jest zabawa i każdy z nich właśnie, jak rozmawiałem z tymi uczestnikami pierwszej edycji, mówił, że to była taka przygoda, której oni nigdy nie zapomną. I chyba właśnie dlatego warto się jest zgłosić do Big, Big Brothera i przeżyć właśnie taką przygodę.